Siemanko, z tej strony Blow, a to jest kolejny odcinek z serii Puzzle Minecraft. Powinienem chyba powiedzieć, że to będzie kolejny odcinek z serii Puzzle Minecraft, z tego powodu, że już nagrałem ten odcinek. Jest to dość szczególny odcinek z tego powodu, że już piąty z tej serii i nie jestem tam sam. Piszcie w komentarzach, czy robić więcej, więcej tego typu serii w, z kimś, czy tylko samemu. Więc ja wam życzę miłego oglądania.
No cześć. Ym, zasada pierwsza. Nie niszcz żadnych bloków z wyjątkiem wełny. Zasada numer dwa. Ym, nie wolno ci stawiać bloków. Zasada numer trzy. Nie używaj y, latania, aby y, przewijać, y, znaczy pomijać y, wyzwania. Zasada numer cztery. Y, graj z mobami wyłączonymi.
Dobra, teraz ja się włączę, więc tutaj poniżej przeczytam. Pierwsza zasada to jest... E, zasada. Mm, info, że ten pokój to jest pierwszy test. E, możemy, musimy tutaj zniszczyć wełnę, żeby znaleźć ukrytą skrzynię, w której znajduje się jeden redstone torch, czyli ta pochodnia. Mm, I potem musimy y, zniszczyć yellow, y, zielony, żółty blok i położyć tam tą pochodnię. Więc szukajmy może.
No, to zaczynamy.
Dobra. O, mam coś. Ale tutaj nie ma tej, tej. O.
Jak znajdziesz, to mów. Masz?
Jest, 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 mam. Zniszcz. O. Otworzyło się coś.
O. No, tutaj przejście.
Pierwszy level. Kto pierwszy skacze? Może ja.
Dobra.
Pyk, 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 pyk.
Właściwie to jest zadanie drugie już.
No. Ajdź.
A, też spadłem.
Najgorsze jest to, bo trzeba się tak rozpędzić trochę. O, udało się.
I jeszcze te... Oj. Drobne lagi nie pomagają.
No.
Z tej drabinki mamy zeskoczyć na to szkło.
No. Tak po prostu idź ciągle i się.
Aj.
Jump on the glass to get the top. Dobra.
Okej.
I teraz tak ciągle W przyciskaj i wiesz.
Ej. Może ty spróbuj.
Nie, musisz... Patrz. O tak. Ej. O widzisz, tak W ciągle przyciskasz i wiesz.
Aha, okej, dobra. Bez zatrzymywania.
No. Mi się już udało, to tutaj poczekam na ciebie. Bo tu jest misja trzecia.
A.
Obserwuję cię.
Dobra, teraz ten moment.
I W ciągle przyciskaj.
O.
O, udało się wreszcie.
Ym, teraz...
No tu skacz na ten, na ten. Tu.
Ach.
Ajdź. To już raz tam się wywaliłem.
Dobra, nic się nie stało.
No.
Już wiem, jak tam przejść, to powinno się teraz udać. Hmm. Dużo tu jest skakania w ogóle?
A nie wiem. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie.
Aj. No, jestem, dobra. Tylko teraz, żebym znowu nie schrzanił.
Jest. Tutaj nie podskakuj.
Teraz na co?
Tylko tak zleć, wiesz.
Wiem, wiem, wiem.
O, i tu już chyba.
No, udało się.
Jest. Dobra.
Dobra, zadanie trzecie.
Yy...
Mm, płytka naciskowa jest jakby ustawiona na czas do drzwi.
Nie. No, żeby...
Na końcu tego labiryntu.
No, no. Dobra, trzeba znaleźć drzwi najpierw.
I mamy, wiesz, przejść jak najszybciej, aby
No, no, rozumiem.
zanim drzwi się zamkną. Dobra. No,
Tu są drzwi. Weź sobie otwórz jeszcze... A, gdzie jest to? Chodź. Bo tu trzeba tak szybko wbiec.
no najpierw lepiej... O, nacisnąłeś?
No, wbiegnij. Run. Ej, źle.
A, <laughs> pomyliłem drogę. Czekaj, dobra. Ja nacisnę.
Dobra. Ja...
No.
No ja tu jestem jak coś. Ej.
Oj.
Dobra, ja naciskam, a ty tam czekaj. Nawet fajne na to. Szczerze powiedziawszy. Ej, o. <laughs> Poczekaj.
Dostałem z drzwi. O. Ej, to jest chyba...
Dobra, weź tam, poczekaj na mnie, ja dojdę zaraz. Pyk. No to jest tak wyliczone, że akurat, akurat dobiegniesz i od razu.
I się zamyka przed tobą.
No, lagi.
No, okej, udało się.
Udało się. Idź przodem.
Zdanie czwarte.
Y, bardzo trudne.
O.
Y, skacz. A, to musimy pominąć, jeśli gramy w multiplayerze. O tu. Tak? Mam rację?
Mhm. No.
A co to w ogóle było?
Multiplayer, press skip the task.
Naprawdę ciężkie.
No, na multi to tym bardziej.
No, raczej...
Jeszcze te pewnie lagi by były i spychanie.
No, raczej by się nie udało. Mm, trz, piąte już.
O.
Yy, musimy przejść przez te... przez tą lawę do końca, bo tam...
No, przez ten szklany tunel, znaczy labirynt.
I trz... No i trzeba uważać na dziury. W tym.
W tym szkle, no.
No.
Czekaj, tutaj lepiej ostrożnie iść.
No. Patrz pod siebie. Ja pierwszy, ty pierwszy, może ja.
O, tu jest, tu jest dziura, uważaj.
No, tu też. Tu też jest dziura. O tu.
No wracamy. A, dobra, tam jeszcze jest droga.
E, fake exit.
O! Fuck, wpadłem.
Dobra, teleportuj się. Myślę, że nie będą mieć nam tego za złe. Bo to była konieczność.
Dobra, już jestem.
Gdzie, gdzie, gdzie?
No, za tobą.
Nie widzę cię. Ej. Serio?
Tu jestem.
Gdzie? Poczekaj.
No, walnąłem się.
O, jestem.
Okej.
Dobra. Tego lepiej nie klikajmy, bo to jest fake exit. Idźmy tam. Może coś tam jest.
Czekaj, lepiej z shiftem chodź wciśniętym.
No ale to trzeba... Tam idźmy. Podskocz.
Tutaj?
No. Skacz.
Dobra.
I tam dalej. Ja właśnie też shiftem idę ciągle. O.
O, tu jest dziura.
Wyjść. To skacz. Pyk. Dobra.
O.
Udało się.
Czekaj, tu jest jakaś płytka.
No to sprawdź. <laughs> Najwyżej będzie T N T.
Au. Ej, przeskoczyłem.
Znaczy zdążyłem przejść.
Ile masz strzał, bo ja sześć.
Siedem.
Pobiłeś mnie. Dobra, ja pierwszy będę tutaj skakał.
No.
To chyba twój ulubiony etap tej mapy będzie. Nie, oczywiście, oczywiście to był sarkazm.
Yy.
Mm, w ogóle co tu jest napisane? Mm,
Yy, co teraz?
żeby poglus.
A, to jest drabinka.
No.
Tam z shiftem musisz. Na, na tym yy, glowstone'ie.
Dobra.
No tam... No.
Ogólnie to masz teksturpaka?
Nie, gram na y, klasycznym.
Ja mam teksturpaka, bo się jakoś przyzwyczaiłem.
Oj. Ale mi... F, y, Fraps tak zaciął się i spadłem przez to, już byłem.
Zdarza się. Pyk. Popchnąłem cię chyba. Ej, nie mogę tam dojść.
Ej, ale mi się strasznie zacina.
O. To zrób sobie tą mgłę.
No, racja.
Od razu będziesz miał więcej F P S-ów. Jak?
O, lepiej jest. Teraz. Dobra, coś znowu się ścięło.
Bo mi się jakoś dziwnie udaje ciągle.
O. A już się yy, przestało zacinać. Obym nie wykrakał tylko teraz, bo teraz to najgorszy skok będzie przede mną.
Jest, udało się.
O, jak ty tam szybko skaczesz. No.
Jest, jest ten skill. Nie no, oczywiście żartuję.
Nie no, masz większego skilla niż ja na pewno, bo więcej escape'ów przeszedłbyś już.
No.
O, ten, ten skok jest najgorszy chyba. Dobra, udało się. Dobra. Teraz tylko ostrożnie. I... O.
Udało się.
Teraz się boję, bo jak spadnę, to...
To koniec. Teraz na drabinkę, no. I na kolejną. Tu jest ciężko, musisz się rozpędzić.
Teraz mi akurat zaczęło lagować. O, jest dobrze.
Aż obejrzę to z twojej perspektywy.
No, ja twoje też na pewno obejrzę.
No, jak coś to będzie jakiś link na końcu, nie?
No, w moim opisie też będzie link.
Dobra.
To doszedłeś, ja też.
No, zadanie numer siedem.
Mm, znajdź ukryte, ukryty pokój, w którym będzie coś ukryte i... Mm, nie, będzie...
Zapamiętaj przedmiot y, z tego pudła, znaczy skrzyni.
No, i będzie hasło jakieś chyba do, otwar- do otworzenia tego. To może ty tutaj stój, ja poszukam tego.
Możemy obrazy niszczyć?
No. Jest coś. Chyba, nie wiem. Nie wiem, chyba tak, bo to nie jest blok. Yy, góra, dół, dół, góra, dół. Weź tam kliknij to.
Góra.
No, pierwsze góra, drugie dół, trzecie dół, czwarte góra i ostatnie też dół.
Dół.
I kliknij tą, tą przycisk. Jak coś to mam mm, dźwignię. O.
O, otworzyło się.
Wchodź pierwszy.
Dobra.
I zamknęło się.
Zadanie numer osiem. Yy, zeskocz na dół do dziury i yy, postaw yy, dźwignię.
Dźwignię.
Tak. W, w właściwym miejscu. Wskazówka. Yy, jest na ziemi. Znaczy na podłodze.
Dobra. Przeżyłem. Nie musisz się bać. Gdzie kładziemy? Tu chyba.
Hmm. Czekaj, żeby jak ją zbierzesz, żeby nie wypadła tylko do lawy.
To może, to może tu daj. O tu. O.
O, było dobrze.
Było. Dobra, skacz pierwszy.
Czekaj.
Tylko uważaj.
Nie musisz mówić dwa razy. Oj. Dobra.
Uff.
Znakowało mi.
Żyjesz. To najważniejsze.
Do czasu, ale żyję. Ej. Dobra.
Dobra, teleportuj się. Chyba że przejdziesz to.
Wow. No widzisz, też się zapaliłeś. To chyba przez te lagi.
No.
O, też się zapaliłem.
Dziwne.
O. Auć. I czekaj chwilę, bo chyba zaraz zginąłem. Pół serduszka.
Przez peaceful. To już... Dobra, ja tu będę już zaczynał biec. A.
Ja, ja poczekam chwilę, aż się przestanę palić, bo o. Bo upadek, wiesz, nawet z takiej wysokości by mnie zabił. Miałem pół serduszka i mi się życie regenerowało tylko do jednego serduszka i od razu zabierało mi.
No. Dobra.
Klikaj dźwignię.
O, super.
No. Chyba to pierwsza mapa, w której takie coś jest, chociaż nie wiem. Jakaś...
Ale fajny efekt to był.
No. Fajnie pomyślane.
No.
Mecka, netsky kropka org kropka U K. Więc zapraszamy na stronę. Chociaż nie nasza. No.
No i link do mapy będzie też y, w opisie naszych filmów.
Tak, więc możecie coś ściągnąć. Wiecie, co na was czeka. No więc to chyba byłoby na tyle. Do usłyszenia.
No, do usłyszenia, cześć i pozdrawiamy. Mam nadzieję, że wam się y, ogólnie podobał Escape.